Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę do Was z takimi porządkami w szafie, natomiast nie mam tutaj szafy. Przyniosłam część moich ubrań, bo film ma jeden cel: policzyć, ile mam wszystkich ubrań. I ja już dwa takie filmy na moim kanale publikowałam. Pierwszy z nich był trzy lata temu i tam zliczyłam, że mam osiemdziesiąt sztuk ubrań i liczyłam to, wiadomo, bez bielizny, skarpetek, bez torebek, bez butów, bez rajstop, bez piżam i bez odzieży takiej sportowej oraz bez rzeczy, w których chodzę po domu, i wyszło wtedy osiemdziesiąt sztuk. Mówimy cały czas właśnie o ubraniach, w których po prostu wychodzę na zewnątrz. Tych ubrań po domu jest naprawdę niewiele, bo w moim przypadku to jest może, nie wiem, jakieś cztery pięć sztuk, więc tak jak powiedziałam, niewiele. I jeszcze jeden film był rok temu i tam zliczyłam sobie siedemdziesiąt osiem sztuk, natomiast plus pięć sztuk było do sprzedania. Właśnie sobie przypomniałam, że mam jedną torbę z rzeczami do sprzedania i wydaje mi się, że mam tam około ośmiu sztuk, także już jakby macie tutaj jakąś informację, natomiast to nie są rzeczy, które będę dzisiaj tutaj liczyć razem z Wami. E, I tak, mam tutaj kartkę, na której spisałam sobie wszystkie ilości, jakie mam w całym domu, bo w tym szale przeprowadzkowym ubrania moje są w różnych miejscach. Wszystko sobie policzymy, natomiast ja powiem Wam, że jak już sobie to liczyłam, to byłam w ciężkim szoku, bo wydawało mi się, że mam tego mniej, więc jestem niemal pewna, że gdzieś tam do setki dobijemy, ale zobaczymy. To będzie dla mnie informacja, że halo, co tutaj się podziało, trochę e, za dużo tego mam. E, ja lubię mieć mniej ubrań i ja to widzę, że ich ostatnio jest za dużo, bo jak coś zamawiałam, to mm, nie wyrzucałam, bo już nie miałam jakby pojęcia, co tutaj wyrzucić. Pewnie by się coś znalazło, ale trzeba do tego na spokojnie przysiąść, a w tej chwili nie mam jakby warunków, żeby usiąść sobie na spokojnie i na wieszakach wszystko przekładać, bo mam to w różnych miejscach, więc zrozumcie. E, Okej, no to przechodzimy do pierwszej kategorii. Mam tutaj kategorię kurtki, płaszcze zimowe. Tutaj przyniosłam e, taką kurtkę zimową, którą myślę, że już za niedługo jakby będę nosić. To nie jest może kurtka albo futrzano kurtka, tylko to jest sztuczne futerko oczywiście. Z Bonprix zamawiałam. Całą zimę w zeszłym roku przechodziłam w tym futerku i było mi naprawdę mega wygodnie. To jest bardziej takie może jesienne, natomiast dla mnie na zimę w sam raz e, wystarczy po prostu pod spód czasami ubrać polar i ściągać e, tę kurtkę razem z polarem, e, więc nie, nie chciałam nic grubszego dokupywać. I mam jeszcze w szafie dwie, mam jeden płaszcz i jedną kurtkę taką narciarską. Ja, osoba, która nie jeździ na nartach, ale mam kurtkę narciarską, w sensie sportową. Więc reasumując, mam trzy Kurtki zimowe. Kolejna kategoria to kurtki, płaszcze wiosenno-jesienne, czyli takie okrycia wierzchnie. Jejku, jakie to jest piękne. Ja ostatnio w tym raz byłam w pracy i e, naprawdę mm, o tym zapomniałam, bo ciągle chodzę praktycznie w tej kurtce jeansowej. Ona jest taka dłuższa, również z Bonprix, a to mam z, z Simple, e, to jest z AliExpress taka marka, więc tych kurtek, płaszczy wiosenno-jesiennych mam sześć sztuk. Troszkę mi się tego nazbierało, natomiast jakby mam takie dwie jeansowe kurtki i to jest, uważam, taki bardzo na co dzień. Często chodziłam w takiej sportowej kurtce i zrozumiałam, że ta sportowa kurtka jakby mi odbiera taki basicowy styl, bo kurtka sportowa od razu nadaje taki sportowy look, natomiast jak chcecie ubrać, nie wiem, jakieś szersze jeansy, tak jak ja teraz w tej chwili mam, to ta kurtka sportowa, którą mam, nie za bardzo mi pasowała, więc zainwestowałam właśnie w coś takiego jeansowego. Mam jeszcze jedną taką e, krótką jakby katanę, więc ją też również tutaj liczę do tych jakby wiosennych. Teraz przechodzimy do kategorii spodnie i tutaj powiem Wam się podziało, bo mam tego bardzo dużo. Zliczyłam sobie na kartce dwanaście sztuk, bardzo dużo. Mam tutaj na sobie trzynastą sztukę i jeszcze tutaj czternasta, piętnasta, szesnasta sztuka. Bardzo dużo, chyba już więcej nie mam. szesnaście sztuk. Jejku, to jest za dużo, naprawdę nie potrzebuję szesnastu sztuk spodni. Powiem Wam, że ten film będzie dla mnie też taką informacją, że halo, co się tutaj zadziało. Czy ja mogłabym się czegoś tutaj z tych rzeczy pozbyć? No nie wiem, na ten moment sobie troszkę nie wyobrażam. Mam e, na przykład białe spodnie, jedne, w których, e, które zamówiłam niedawno i nie zdążyłam w nich jeszcze wyjść na zewnątrz. Może raz w domu w nich chodziłam, ale tak to e, nigdzie w nich nie byłam, e, bo po prostu ten okres taki, mm, nie wiem, przejściowy, kiedy e, no wiecie, na białe spodnie może jak jest upał, to jest za ciepło, bo bardziej wolę wchodzić w sukienkach, e, natomiast jak e, zaczyna się robić już chłodniej, to nagle zaczyna padać deszcz, no i białe spodnie to nie jest dobry wybór, więc e, dlatego e, w tych białych spodniach jakoś mam problem, żeby je założyć. Dżinsy, wszystkie, które mam, są w bardzo dobrym stanie, cały czas w nich chodzę. Tutaj mam jedne takie spodnie dresowe, e, wiem, że jeszcze mam takie czarne spodnie, w których nigdy nie byłam, e, ale to dlatego, no bo ja mam trochę takich rzeczy, które zamówiłam, a w których jeszcze nigdy nie byłam i dlatego w nich nie byłam, bo bardzo mało teraz czasu poświęcam wieczorem na to, żeby wybrać sobie jakieś ubranie na następny dzień i może to jest właśnie klucz do sukcesu, żeby Wybierać bardziej świadomie te ubrania i chodzić w tym, co mam, to trzeba się przygotować dzień wcześniej. Spódnice. Tutaj naliczyłam sobie siedem sztuk. Teraz przechodzimy do kategorii sukienki. Um, I jeżeli chodzi o sukienki, to podejrzewam, że też tutaj żadnej ze sobą nie zabrałam. Tutaj bardzo mało tego mam. To też jest dla mnie jakaś taka informacja. Pięć sztuk sukienek, naprawdę mało. Powinnam mieć więcej sukienek, bo sukienki to jest idealny strój na lato, kiedy zakładasz jedną rzecz i już jesteś cała ubrana. E, następnie policzyłam sobie, że mam również dwie suknie, natomiast nie mam już sukni ślubnej, bo sprzedałam. Je, cieszę się, że kogoś ta suknia ucieszyła i komuś się jeszcze przydała, więc mam dwie suknie, takie, w których na przykład mogłabym wieczorem gdzieś wyjść, niekoniecznie na czerwony dywan, chociaż też by się nadawały, ale one są takie, że uszłoby, jakbym poszła w niej do restauracji, tak? Że nie rzucałabym się jakby w oczy, że jestem zbyt mocno wystrojona, tylko one są takie właśnie eleganckie, ale takie z umiarem, więc mam takie dwie suknie, niebieską i e, pudrowo-różową. Następnie mamy kategorię swetry. E, tutaj sobie zliczyłam pięć gdzieś tam w komodzie. E, tutaj mam jeden, tutaj mam drugi sweterek, trzeci, biały, on jest w worku, ale ja w nim chodzę, e, bo białe rzeczy po prostu, już się tak nauczyłam, że lepiej po prostu te białe rzeczy dawać do tego worka, e, żeby się tam nic nie ubrudziło. No i tutaj jeszcze mam czwarty sweterek, więc jak tutaj mam cztery, a tam miałam pięć, no to reasumując mam dziewięć sweterków. No spoko. Taka myślę, że ilość optymalna, bo w sweterkach bardzo dużo się chodzi. Jeżeli chodzi o bluzy, to mam dwie bluzy sportowe. Słuchajcie, tutaj jeszcze znalazłam jeden sweterek, coś e, ominęłam, więc tych sweterków mam reasumując dziesięć. Koszulki, tego mam dosyć dużo. E, tutaj policzę, ile przyniosłam ze sobą. Tu jest jedna, druga biała, trzecia. Koszulki, czyli wiecie, t-shirt, gdzie rękawek mamy dotąd, więc mam tutaj trzy, a jeszcze policzyłam e, poza <laughs> planem siedemnaście plus trzy, dwadzieścia. Oj, powiem Wam, ja nie chcę teraz już tego na szybko liczyć, ale wydaje mi się, że naprawdę przekroczyłam liczbę osiemdziesięciu sztuk. Teraz tak, kategoria bluzki cienkie, bo nie liczę tego jako sweterek. Na przykład mam takie bluzeczki, to jest cieniutki materiał. Nie mogę powiedzieć, że to jest sweterek, więc liczę to jako bluzki cienkie i mam tego cztery sztuki, bo mam jeszcze tą, mam tą czarną, mam białą, mam jeszcze różową i jeszcze jedną mam, ale już nie pamiętam <laughs> jaką, więc tego mam cztery. Teraz bluzki bez rękawków. To tego u mnie nie ma dużo, bo to są tak naprawdę e, trzy sztuki. E, nie wiem, czy tu przyniosłam ze sobą, ale raczej nie, nie przyniosłam, bo mam jedną białą bluzkę na ramionczkach i dwie czarne bluzki na ramionczkach, czyli reasumując trzy.
E, krótkie spodenki, e, czyli coś takiego, e, w tym najczęściej chodzę latem, ale na przykład do pracy w czymś takim bym się nie udała, bo to jest zbyt krótkie. Wiecie, tam na spacerki to mam takie tylko dwie pary. Jeżeli chodzi o kamizelki, to ja mam tylko jedną kamizelkę, bo ja ogółem nie chodzę w kamizelkach, natomiast uważam, że, że to jest fajna jakby część garderoby i myślałam ostatnio, bo spróbuję Wam wrzucić tutaj jakiś taki look. Bardzo mi się podoba, jak dziewczyna ma na przykład mm, kremową sukienkę, dłuższą, z długim rękawem i na to kremową kamizelkę taką puchową. Szukam takiej, ale jeszcze nie znalazłam e, i to jest coś, co mi się podoba. Natomiast ja w kremowych rzeczach, spróbuję Wam to jakoś naocznie pokazać, w kremowych rzeczach nie do końca wydaje mi się, że to jest taki bezpieczny kolor dla mnie, że ja muszę mieć czasami coś bardziej wyrazistego, bo ja jakby się tak zlewam z tym kremem, więc jakbym zrobiła taki total krem look, to może to nie jest dla mnie. Dziewczyny, które mają ciemne włosy, świetnie w takich lookach wyglądają, albo blondynki z taką fajną brzoskwiniową karnacją, nie wiem. No ja chyba nie za bardzo. Następna kategoria to kombinezony. Mam dwa kombinezony czarne, eleganckie i bardzo rzadko w nich chodzę. Naprawdę raz na rok to, to, to jest dużo, jak bym miała być szczera. Marynarki mam, czekajcie, policzyłam sobie tutaj trzy, bo wiem, że mam czarną, granatową, kremową i jeszcze jedna jest jakby na sprzedaż, ale wydaje mi się, że ja jej nie sprzedam. Dobrze czasami jest mieć e, osobno odłożone takie rzeczy na sprzedaż, e, bo teraz jakby za nią zatęskniłam i wiem, że ona w najbliższym czasie mi się przyda do moich jakby stylizacji takich codziennych, więc sobie ją zostawiam. Więc reasumując, marynarek mam cztery. No i widzicie, nie muszę iść na zakupy, bo coś, co chciałam sprzedać, jednak stwierdzam, <laughs> że, e, że mam, jest w mojej szafie. I ostatnia kategoria, koszule. Tutaj na kartce zapisałam sobie trzy, bo mam niebieską na pewno, mam różową, mam białą, e, taką jakby bez kołnierzyka, ale to jest koszula. I jeszcze druga biała, taka typowa z kołnierzykiem. Ostatnio ją pokazywałam Wam w holu z Bonprix. Ja mam bardzo dużo ubrań Bonprix i gdyby nie Bonprix, gdyby nie ta współpraca e, wieloletnia z, z tą firmą, to miałabym dużo mniej tych ubrań i nie miałabym wielu fajnych ubrań, także e, bardzo się cieszę, że tutaj regularnie ze sobą współpracujemy. Więc reasumując, koszuli mam cztery i słuchajcie, <clears throat> biorę telefon i teraz zliczę sobie wszystko. Już wiem, jaki jest wynik, jak myślicie, byłam blisko. dziewięćdziesiąt jeden sztuk ubrań. Więc tak jak powiedziałam, przeczuwałam, że coś tutaj się zadziało, że mam tego więcej. Rok temu było to siedemdziesiąt osiem sztuk, czyli trzynaście sztuk ubrań więcej. Eee, więc trochę się tego tutaj nazbierało. Wiem, że Wiele z Was powie mi, że to jest bardzo mało, bo na przykład macie po dwieście sztuk ubrań. Natomiast ja zawsze przykładałam do tego uwagę, żeby jak coś kupuję, no to muszę coś też wyrzucić, bo naprawdę wiele ubrań nie potrzebujemy, żeby zrobić sobie fajną szafę. Kiedyś też nagrywałam takie filmy, chyba tutaj Wam wrzucę, dziesięć ubrań i trzydzieści stylizacji, także da się mieć mniej ubrań i robić fajne stylizacje, natomiast trzeba chcieć. No ale co Wam powiem, jakie jest moje odczucie. Wydaje mi się faktycznie, że mogłabym tam coś ograniczyć, coś przejrzeć tą szafę i czegoś się pozbyć. Natomiast na ten moment wydaje mi się, że może to by były jakieś trzy sztuki, których chcę się pozbyć, a tak to nie widzę jakby perspektyw na to, żeby się więcej pozbyć, ale zobaczymy. Na pewno jak będę, ja Wam obiecuję, jak będę garderobę urządzała, jak będę wszystkie ubrania tam wieszała na wieszakach, jak będę prasować, żeby to ładnie wszystko było, marzy mi się po prostu kolorystycznie wszystko sobie poukładać, to ja Wam to wszystko nagram, zabiorę Was do tej garderoby, bo w tej garderobie to będzie bardzo duży pokój, więc to będzie <laughs> również pokój nagrań. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam Was do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!